Na Halloween wracamy z cyklem Scena Młodych, czyli wydarzeniami poświęconymi e, kulturze prezentowanej przez młodych artystów e, dla młodej publiczności. Tym razem wracamy z rockowym Halloween, czyli takim cyklem, który kontynuujemy już od e, dwóch lat, gdzie na koniec października prezentują się młode zespoły lokalne. Tym razem w ramach, jak to nazwaliśmy, Gothic Night, zaprezentujemy, powiedzmy, że przeboje, ale nie tylko, szeroko pojętej muzyki gotyckiej, muzyki postpunkowej, zimnofalowej, która święciła triumfy od końca lat siedemdziesiątych przez lata osiemdziesiąte i obecnie także cały czas wraca. Wystąpią muzycy trzech lokalnych zespołów, Perla Sześć, które gdzieś tam lokalnie cały czas działa, od festiwalu w Jarocinie cały czas koncertuje, a wspomogą ich wokaliści Kacper Stopczyński z Scarlet Blaze i Jacek Muszyński z Flyfam. Będzie to przede wszystkim dobra zabawa, ponieważ chcemy się bawić tą muzyką, chcemy pokazać to, czym się inspirujemy, co nas gdzieś tam otacza, co gdzieś tam cały czas w naszej głowie siedzi i co nas przede wszystkim inspiruje.